Witajcie na moim kanale Kody Świadomości, z tej strony Ewa Rożnowska. Moi drodzy, jakość naszego życia sprowadza się do jakości naszych związków z innymi ludźmi, powiedział kiedyś Anthony Robbins. I ja się z tym w pełni zgadzam. I tak właśnie jest, że w naszym życiu ludzie odgrywają najważniejszą rolę. Prawda jest taka, że nawet osoby, które świadomie zdecydowały się na realizowanie siebie w samotności, bez wchodzenia w związek partnerski, nie są w stanie ominąć interakcji z ludźmi, chociażby z ludźmi w pracy czy w rodzinie. Zatem stworzenie zdrowych i harmonijnych relacji z najbliższymi jest bardzo istotne, a dla wielu też bardzo trudne do zrealizowania. Jest to temat bardzo szeroki, jednak w tym filmie pragnę skupić się właśnie tylko na relacjach typowo partnerskich. W mojej pracy z ludźmi i ich traumami, najczęstszymi problemami, najczęstsze problemy pojawiają się właśnie na poziomie relacji damsko-męskich. Pragnę zatem podpowiedzieć, jak możecie usunąć ze swojego życia przeszkody, które stają przed Wami na drodze do szczęścia i radości, jakie dają związki. Pojęcie szczęścia oczywiście jest dla każdego inne i nie będzie też to jedna złota zasada, która w magiczny sposób Wam to zapewni, ale raczej zbiór aspektów, nad którymi warto się zastanowić, popracować nad nimi oraz spróbować je wdrożyć w życie. A pierwsza rzecz to zrozumienie i zaakceptowanie, że nic w naszym życiu nie jest stałe. Życie to zbiór doświadczeń, które mamy przeżywać tu i teraz, nie jutro, nie za miesiąc, nie za rok, a, a nie żyć też przeszłością. Należy wziąć pod uwagę, że może zaistnieć sytuacja, że powiedzmy mężczyzna, z którym wchodzicie w związek małżeński, za piętnaście lat będzie już zupełnie innym człowiekiem, tak jak i wy. Dusza wchodzi, kochani, co siedem lat w nowy etap swojego rozwoju, zmieniając się i ewoluując. Zatem osoby, które się rozwijają i pracują nad sobą, logicznie rzecz biorąc, nie będą miały takich samych upodobań za parę lat jak na dany moment. I teraz, kochani, jeżeli dwoje partnerów nastawionych jest na rozwój oraz są istotami otwartymi i elastycznymi, jest szansa na wspólną, ciekawą ścieżkę. Natomiast gdy jedno z nich nie podejmuje pracy nad sobą, a druga strona się rozwija, wówczas może na tym polu nastąpić już w pewnym momencie dosyć duży dysonans, że dwoje ludzi stwierdzi po latach, że tak naprawdę siebie już nie znają i są dla siebie zupełnie obcymi ludźmi. A szczególnie obserwuję ten proces ym, od około dwa tysiące piętnastego roku, kiedy to energetyka Ziemi zaczęła intensywnie wzrastać, zmieniając jednocześnie wibracje ludzi. E, nastąpiło przebudzanie się istot, stąd takie częste rozejścia między innymi wśród par i małżeństw. W związku z tym w momencie, kiedy zdamy sobie sprawę z tego, że każda chwila została nam dana właśnie w tym momencie i nie będzie trwać wiecznie, wówczas łatwiej będzie nam znieść również rozstania. To jest pierwszy, a zarazem chyba najtrudniejszy punkt do wdrożenia w nasze życie. A w końcu W końcu te kwestie mocno zahaczają na naszą emocjonalność. Może pomóc też kwestia zaufania do siebie, do swojej duszy. Jednak to wymaga już od nas odpowiedniego poziomu świadomości, a i tak bardzo często emocje grają swoją rolę poza naszą kontrolą. A nic nie dzieje się bez przyczyny, ważne tylko, jak my podejdziemy do takich zdarzeń. Każde doświadczenie pozostawia w nas ślad i możemy wyciągnąć z niego naukę. Kolejną ważną kwestią, którą, yy, która może blokować nas życiowo, to obciążenia inkarnacyjne. Poprzez obciążenia inkarnacyjne mam na myśli przysięgi, śluby, zobowiązania złożone w poprzednich inkarnacjach, jak również traumy, które mogą rzutować na obecne wcielenie. O tym mówię w innym filmie na moim kanale, do którego Was odsyłam, po to, abyście mogli bliżej zapoznać się z tym tematem. Będzie przekierowanie na końcu materiału. A właśnie przy obserwacji związków klientów najczęstszym problemem w tym aspekcie są powiązania inkarnacyjne z partnerami, poprzez chociażby nieodwołane zobowiązania i śluby, a które często są błędnie mylone z pojęciem bliźniaczych płomieni czy bratnich dusz. E, tutaj, moi drodzy, pomaga wykonanie rytuału uwalniającego od takich zobowiązań. Wówczas bardzo szybko rzeczywistość zostaje zweryfikowana i albo pary zacieśniają swoje więzi i budują głębszą relację, albo stwierdzają, że jednak już ich dalej nie łączy, gdyż łączyła ich tylko przysięga. To jest jeden z aspektów oczywiście. E, najważniejsza i kolejna zasada, aby móc też kogoś naprawdę pokochać i być przez tę osobą pokochanym, to pokochać siebie. Jeżeli nie pokochamy siebie i nie będziemy polegali przede wszystkim na sobie, nikt nie uszanuje nas jako istot wartościowych. Kieruję te przed-, słowa przede wszystkim do Was, kobiety. Zacznijcie siebie szanować, szanować swoje wnętrze, szanować to, co sobą reprezentujecie, szanować Wasze ciała, swój czas, Wasze uczucia. Jeżeli tego dokonacie, nikt nie będzie w stanie Was skrzywdzić ani oszukać, ponieważ szanując w sobie te cechy, nie dopuścicie, aby ktokolwiek dopuścił się do te- tego w stosunku do Was. Szacunek do samych siebie to również stawianie granic drugiej osobie i nie pozwalanie na to, aby te granice były nagminnie naruszane. Dopiero w tym momencie, kiedy poznacie swoją wartość, wówczas będziecie mogły, mogli, e, być w stanie uzyskać tak naprawdę to wszystko. Kolejną ważną też kwestią mającą wspólny mianownik z akceptacją samego siebie jest kwestia poznania siebie, swoich potrzeb, planów i celów życiowych. E, ustalenie tych aspektów sprawia, że jesteśmy bardziej zorganizowani, ukierunkowani oraz wiemy, czego chcemy od życia, a tym samym wiemy też, czego oczekiwać od partnera i na co jesteśmy w stanie sobie w związku pozwolić.
To sprawia, że jesteśmy bardziej pewni siebie, a przez to też bardziej akceptujemy siebie i swoje wybory. A wówczas bycie w związku staje się wyborem właśnie, a nie przymusem. Istotnym też elementem mającym wpływ na zgodność relacji mają nasze wzorce rodzinne wyniesione z domu. Na to składają się obciążenia rodowe nie tylko od strony naszych rodziców, ale często są to wzorce przechodzące z pokolenia na pokolenie. Matka dokonuje podobnych wyborów jak babcia, babcia jak prababcia i tak dalej. Nie znaczy to, że i nas to dotknie, choć bardzo często tak jest. Na szczęście są, na to, są to rzeczy, na które mamy również wpływ. I tutaj najważniejsze dostrzec schematyczność pewnych zależności. Jaki schemat rodzinny powielamy? Sama świadomość, z jakiego kodu rodowego korzystamy, pomoże nam w jego dalszym zlikwidowaniu. Może to być na przykład, mogą to być na przykład kody wyboru partnera, który w relacji przyjmuje pozycję bierną, całkowicie podporządkowując się partnerce. Może w tym wypadku być tak, że matka była dominująca w relacji z ojcem, a on z kolei przyjmował pozycję podporządkowaną. I wychowując się w takich zależnościach, córka może podświadomie dokonywać wyborów właśnie takich partnerów, jak jej ojciec. Tych uwarunkowań oczywiście jest bardzo wiele. <clears throat> Na koniec pragnę wskazać jeszcze chyba jeden istotny punkt, mający wpływ nie tylko na udany związek, lecz również na wiele wyborów, jakie dokonujemy w życiu. Miejmy na uwadze to, że to my jesteśmy kreatorami własnej rzeczywistości. Mamy wolność podejmowania decyzji i wyborów. I nawet mimo wyborów, z których nie jesteście zadowoleni, zawsze jest wyjście z sytuacji. Zawsze można zawrócić i wejść na inną drogę. Najistotniejsza kwestia w tym całym temacie um, to to, aby przyjąć do wiadomości, że to my jesteśmy odpowiedzialni za to, co się w naszym życiu zdarza. Moi drodzy, mamy tendencję do idealizowania doświadczeń życiowych i tłumaczenia wielu z nich teoriami duchowymi, mającymi jedynie na celu zrzucenie z nas odpowiedzialności za nasze wybory i decyzje życiowe. Zatem im bardziej realnie spojrzymy na świat, tym łatwiej i prościej nam się zacznie żyć. Wreszcie może wiele ludzi przestałoby szukać swojej drugiej połówki, Twin Flames czy bratniej duszy, bliźniaczych płomieni. To, kochani, strata czasu, ponieważ my sami w sobie stanowimy całość. Nie szukajmy ideałów wśród swoich partnerów, ponieważ nigdy ich nie znajdziecie. Ideał po prostu nie istnieje. E, najważniejsze to odnaleźć osobę, z którą będziecie mieli wspólną wizję na życie, zbliżony światopogląd, z którą będziecie mieć wspólny cel życiowy, a przede wszystkim dwoje partnerów powinno łączyć choć jedna rzecz wspólna, którą są w stanie razem wykonywać, na przykład sport, zamiłowanie do podróży, czy jakaś wspólna zajawka do określonej formy spędzania wolnego czasu. To jest klucz do sukcesu, ponieważ większość par pracuje osobno, więc widzą się dopiero po pracy.
I kochani, jeżeli do tego dochodzi sytuacja, że wolny czas po pracy dwoje ludzi spędzać będzie w inny sposób, no to niestety z biegiem czasu oddalą się na tyle, że staną się tak naprawdę obcymi dla siebie ludźmi. To nieliczne kwestie warte uwagi właśnie przy budowaniu szczęśliwego związku. Pamiętajcie, każda relacja z ludźmi wzbogaca nas w doświadczenia oraz emocje. Na tej podstawie nasza dusza wzrasta. Mamy prawo do błędów, do podejmowania niewłaściwych decyzji. Nasze wybory w danym momencie są uwarunkowane naszą aktualną świadomością. Za jakiś czas możecie zmienić zdanie, zmienić kierunek i to jest piękne. Rozwój i doświadczanie to coś, za co Wam dusza na pewno kiedyś podziękuje. Cześć!